Ah, what the fuski. Nie. What the fuski, what the fuski. Oh. A. A, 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 o. <laughs> Co ja miałem zrobić? Co się A. A. Dobra. Dark Souls. Dobrze słychać i muzyczkę. Ten? O. Nie gram na padzie, na klawiaturze, to będzie męczarnia. Dobra, jest dwadzieścia osiem, szczerze. Nowa gra. No i standardzik. T, T, T. Tak, tak, dobra. O!
Yes, indeed.
O! Nie. Chwila. Chwila. <laughs> Ja to przyciszę, ja sam... Nie, przecież głośność głosów miała być na jeden. A to uderzyło.
It is called Lothric,
Przyszedł master. Dobrze słychać, czy jest za głośno ten głos?
where the transitory lands of the Lords of Cinder converge.
Bo nie wiem. Przyciszyłem, przyciszyłem teraz jeszcze na komputerze. Jest za głośno, czy jak, bo... O, idzie jakiś.
In venturing north, the pilgrims discover the truth of the old words.
Czekam, aż mi ktoś po <laughs> powie, czy jest... Do... Głośność jest dobrze, dobrze. Ale trochę.
The fire fades, and the lords go without thrones.
Trochu, ale co trochu? A, czyli jest dobrze, ale trochę. Czyli tak, zapamiętałem sobie rady. Yy, zabójca, zdjąć zbroję i hełm. A, skip? A, no to skip. O kur... <laughs> Dobra, nazywamy się. Yy, dobra, to na sam koniec. Zagramy, albo nie, muszę na początku. Leniwa suczka. Nie, dobra, nie, bo to będzie głupie. Wiertara? Nie, wiertara też nie.
Jak się nazwać? Czekam na fajne propozycje na czacie. Kiedy ogar... O, dobra, ogarnąłem sterowanie. Gramy kobietką. Jung, Maturę, Aget. Dar pogrzebowy bomby. Pamiętam, pamiętam. Yy, to jest te. Ja miałem grać? Z złodziejem. Nie. Chwila, bo ja mam notatnik włączony z tym. Zabójca, no to assassin. Jak sorcer, o. <laughs> Ten mi się podoba. <laughs> Ten jest fajny. <laughs> Nie no dobra. Assassin. Yy, bomba. Black Fire Bomb i nick dam radę, dam radę jeden, dwa, trzy. Dobra, dam radę po prostu. O, o, spędzimy tutaj dość długo, widzowie. Co to? O jest kur... <laughs> Nie, no nie, tak nie może. O, ta mi się podoba. A mogę ją zmienić jeszcze bardziej? Nie, nie mogę. O, ta była dobra. Kurde. Ale... Ole bica. Mm. Bierz wyrzutek. Bierz wyrzutek. Mm. Mm. Nie no dobra. Damy Slim. Apar aparant. O jest. Przecież kulate mogą być. Garnąłem tylko, że... O jest. Nie, dobra. To na szybko. Co? Nie, chest. Co robi? A już widzę, co to robi. A no to tak. Nie no dobra, wracamy. <laughs> Wracamy. Nie, wróć. Czekaj, bo tu było dziewięćdziesiąt sześć. Wracamy. Nie, za dużo. Jeśli ktoś by nie wiedział, chodzi o cyc. <laughs> Dobra, szybko, wiem, wiem, wracamy. O Jezu, cze... Wróć. Szybko, bo teraz mi się wszystko pozmieniało. Dobra, nic więcej nie <laughs> edytujemy. To tu jeszcze wrócę do normalności. Dobra. A może jeszcze?
Nie no dobra, wyglądasz jak debil. <laughs> O nie, dobra, dobra. Nie! Dobra. Dobra, idziemy. Czemu tak dużo osób przyszło zobaczyć, jak będę się denerwował, walił w klawiaturę i tak dalej, i tak dalej. Żartujemy na cmentarzu! Dobra, na chwilę muszę... A, bo wam będzie lecieć, bo ja zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Niech wam leci intro jeszcze chwilę, bo ja jestem pochło i uda. <laughs> Ale jak to? Nie no, nie pamiętam, żeby tak trudno było. O, dobra, teraz. Teraz możemy grać na pełnej. Chwila, czy mi się nagrywanie włączyło? Nie. Myślałem, bo już mi się dwa razy... Jest. Nie! Dobra. Wiedziałem. Brak, usta brak ustawień O B S a. Moment. Chwila. Where is this? Dajcie mi. Czemu nie ustawiłem O B S a? Aha. No i na ko... Dobra. Teraz? Niech mnie nawet nie denerwuje. Teraz powinno być dobre. Dobra. Jest... A, dar po... Eee, teraz powinno być dobrze. Jest! Nie, no ja nie rozumiem, czekaj. Ustawienia. A nie, bo nie zmienił. Dobra, gramy na razie tak. Czyli po prostu zrobię najlepszy, najlepszy trik, jaki jest możliwy. Nie. Nie. Dobra. Dobra. Chwila, jeszcze nie. Dajcie sekundę. <laughs> O. A i nie rozumiem czemu Sekiro. A, bo ja nie. Stawił. Dobra. Teraz. Dobra, to jest tarcza, czyli to wiemy. O nie. A shiftem się chyba waliło ten mocniejszy. Dobra. Mam... Da się to oglądać czy nie, bo jeśli nie, to po prostu przerwę tego streama i za chwilę rozpocznę nowego, tylko ustawię sobie O B S a. To jest to pytanie. Dobra. Zaraz wracam, ustawię O B S a jeszcze raz. W miarę się da. Dobra.